Zadanie pierwsze. Jeżeli dwa ładunki jednoimienne odległe od siebie o R oddalimy od siebie tak, by znajdowały się w dwa razy większej odległości, to jest 2R, to A. Siła wzajemnego przyciągania wzrośnie 4 razy, B. Siła wzajemnego przyciągania zmaleje 4 razy, C. Siła wzajemnego odpychania wzrośnie 4 razy, D. Siła wzajemnego odpychania zmaleje 4 razy. Po pierwsze musimy rozstrzygnąć, czy te dwa ładunki będą się ze sobą przyciągały, czy odpychały. Jeżeli mamy do czynienia z ładunkami jednoimiennymi, no to te ładunki zawsze się odpychają. Czyli jeżeli to będą dwa ładunki dodatnie albo dwa ładunki ujemne, no to one od siebie będą się wzajemnie odpychały, czyli siła będzie działała w ten sposób, czyli właśnie od siebie. Czyli od razu możemy odrzucić odpowiedź A i B, bo wiemy, że to nie są siły wzajemnego przyciągania. Zostaje w takim razie informacja o siłach wzajemnego odpychania. Jeżeli zastanowimy się nad wzorem na siłę działającą właśnie między ładunkami elektrostatycznymi, albo możemy spojrzeć do karty wzorów na przykład, to jest ta siła, która jest rozpisana tutaj jako prawo Coulomba, ba to ta siła to jest K razy Q1 razy Q2 przez R kwadrat. I zaraz wytłumaczę, co jest czym. F to jest K Q1 razy Q2 przez R kwadrat. F to jest ta siła wzajemnego odpychania w tym przypadku. I ta siła będzie tu i tu równa F. To jest stała elektryczna, stała tablicowa. To jest wartość jednego ładunku, więc powiedzmy, że to jest Q1. To jest wartość drugiego ładunku, czyli powiedzmy, że Q2, a R kwadrat to jest kwadrat odległości między tymi dwoma ładunkami. I teraz pytamy, co się stanie, jeżeli dwa ładunki, które były odległe o R, oddalimy od siebie tak, by znajdowały się w dwa razy większej odległości, to jest 2R. Jeżeli sobie podstawimy do wzoru, no to na początku sytuacja była taka, że ta siła początkowa to była K Q1 Q2 przez R kwadrat. A później jak oddaliliśmy, ta siła końcowa była równa K Q1 Q2 przez 2R do kwadratu, czyli K Q1 Q2 przez 4R kwadrat. Czyli stąd się bierze ta czwóreczka, że tu stoi R kwadrat, a tu stoi 4R kwadrat. W takim razie możemy zapisać, że ten człon jest tutaj Czyli to wszystko to jest siła początkowa, czyli ta siła końcowa po oddaleniu tych dwóch ładunków jest równa 1/4 razy siła początkowa. W takim razie siła wzajemnego odpychania widać, że maleje 4 razy, bo stanowi 1/4 tej siły początkowej. Czyli odpowiedź D jest tutaj prawidłowa. Zadanie drugie. Natężenie pola elektrycznego zależy od A. Wartości ładunku źródła pola, B. Odległości od źródła, C. Ładunku, odległości i masy ciała, D. Odpowiedzi A i B są poprawne. Jeżeli chodzi o natężenie pola elektrycznego, to ono jest dane następującym wzorem, że E jest równe F przez Q. Natężenie to jest siła przez ładunek. I w tym momencie, żeby sobie napisać, od czego zależy to natężenie, trzeba sobie rozpisać tę siłę. Jak wygląda sytuacja? Sytuacja wygląda tak, że mamy jakiś ładunek źródłowy Q duże. I teraz chcemy sprawdzić, czy w pobliżu, w jakimś punkcie tutaj przestrzeni istnieje pole elektryczne, które by było wytwarzane przez ten ładunek. I żeby to sprawdzić, wstawiamy tu jakiś ładunek próbny Q i patrzymy, czy na ten ładunek zadziała siła albo przyciągania, albo odpychania, bo jeżeli ta siła zadziała, to oznacza, że ten ładunek umieściliśmy w polu elektrycznym wytwarzanym przez inny ładunek. W takim razie ta siła, jeżeli zadziała, no to tę siłę moglibyśmy rozpisać, że to jest K QQ przez R kwadrat, gdzie duże Q to jest ten ładunek źródłowy, czyli ładunek, który uznajemy za źródło pola elektrycznego, a mały ładunek Q to jest ten ładunek, który próbkuje pole, bo żebym mogła powiedzieć, czy tu istnieje pole elektryczne, czy nie, no to muszę wstawić ładunek próbny i zobaczyć, czy zadziała na niego siła. Jeżeli zadziała, to oznacza, że jest inny ładunek, który go przyciąga albo odpycha, a jeżeli nie zadziała, no to oznacza, że tutaj w przestrzeni nie ma tego ładunku i nie ma pola elektrostatycznego. Tę siłę możemy wstawić tu. Mamy, że natężenie jest równe KQQ przez R kwadrat przez małe q. Małe q się skraca i zostaje KQ przez R kwadrat. Ważne jest to, żeby pamiętać, że jeżeli opisujemy natężenie pola elektrycznego, to ono zależy od ładunku źródła, bo pojęcie natężenia określa właśnie pole elektryczne i mówi, czy to pole elektryczne jest, czy nie. Czyli ta wartość nie mówi w ogóle o tym ładunku próbnym, który ja umieszczam w polu elektrostatycznym. Ten ładunek próbny jest tylko po to, żeby sprawdzić, czy to pole jest. I ten ładunek próbny się potem skraca i natężenie pola elektrycznego zależy od stałej K, która jest stała, zależy od wartości ładunku źródła pola i zależy od odległości od źródła, a dokładniej od kwadratu tej odległości od źródła. Natomiast widać, że nigdzie tutaj nie stoi masa. W takim razie prawidłowa jest odpowiedź A i B.
Kolejne zadanie, zadanie trzecie. Potencjał pola elektrycznego zależy odwrotnie proporcjonalnie od A. Wartości umieszczonego w polu ładunku próbnego, B. Odległości od źródła pola, C. Wartości ładunku źródła pola, D. Odpowiedzi A i B są poprawne. Tym razem chcemy się zająć pojęciem potencjału pola elektrycznego, które jest wyrażone literą V. I teraz jeżeli chcielibyśmy sobie rozpisać z definicji, tego już nie znajdziemy w karcie wzorów maturalnej, to z definicji ten potencjał pola elektrycznego, on jest charakterystyczny znowu dla danego punktu pola, czyli tak jak było w tej sytuacji, dla tego punktu pola była charakterystyczna wartość natężenia pola elektrycznego, ale dla tego punktu jest też charakterystyczna wartość potencjału pola elektrycznego. I jest to stosunek energii potencjalnej ładunku w danym punkcie, czyli w tym punkcie ładunek, ten próbny Q miałby jakąś energię potencjalną do wartości tego ładunku. Bo idea jest taka sama jak przy natężeniu, czyli żeby ten potencjał wyrażał informację o polu elektrostatycznym wytwarzanym przez duży ładunek Q, natomiast żeby nie mówił o tym ładunku próbnym. Ładunek próbny jest tylko po to, żeby wypróbkować, jaki jest właśnie potencjał pola. Żeby sobie to rozpisać, trzeba znać wzór na tą energię potencjalną ładunku w danym punkcie. No i energia potencjalna ładunku w danym punkcie jest definiowana jako praca, którą należy wykonać, aby ładunek umieścić w danym punkcie pola. Czyli zakładamy, że ładunek był gdzieś w nieskończoności i teraz przesuwamy ładunek, żeby znalazł się w jakiejś odległości R od tego ładunku źródłowego. Żeby przesunąć ten ładunek, wykonaliśmy pewną pracę i właśnie ta wykonana praca odzwierciedla tutaj właśnie tą zmianę energii potencjalnej. W nieskończoności zakładamy, że energia potencjalna wynosi 0 dla tego ładunku, a w tym punkcie ma jakąś wartość EPE. I tą energię możemy wyrazić wzorem, że to jest KQQ przez R. Jeżeli wstawimy do tego wzoru, wyjdzie, że potencjał jest równy KQQ przez R przez małe q, małe q się skróci i zostanie KQ duże przez R. Czyli jak widać, ten potencjał pola elektrycznego również jest związany z ładunkiem źródłowym i z odległością. Tylko tutaj jest ta odległość w pierwszej potędze, a tutaj odległość była w kwadracie. I teraz popatrzmy. Tu było pytanie, że natężenie pola elektrycznego zależy od czegoś. A tu jest pytanie, od czego zależy odwrotnie proporcjonalnie. Tak, tutaj nie pytaliśmy, czy wprost, czy odwrotnie proporcjonalnie, tylko od czego ogólnie zależy. A tu pytamy, od czego zależy odwrotnie proporcjonalnie, więc odwrotnie proporcjonalnie będzie zależał jedynie od odległości, czyli odpowiedź B. Ponieważ tak, potencjał, no widać, że w ogóle nie zależy od wartości umieszczonego w polu ładunku próbnego, bo to Q się skraca, natomiast zależy od wartości ładunku źródła pola, ale V zależy od Q wprost proporcjonalnie, a my się pytamy o zależność odwrotnie proporcjonalną, dlatego tutaj jedynie odpowiedź B jest prawidłowa.
Przejdźmy sobie dalej. Napięcie to różnica A potencjałów między dwoma punktami pola elektrycznego, B energii potencjalnej między dwoma punktami pola elektrycznego, C natężeń pola elektrycznego między dwoma punktami pola elektrycznego, czy D sił elektrostatycznych między dwoma punktami pola elektrycznego. To jest po prostu zadanie czysto teoretycznie. I oczywiście napięcie to jest różnica potencjałów, czyli jeżeli wyobrazimy sobie, że mamy jakiś ładunek źródłowy Q duże, który wytwarza pole elektrostatyczne, no to w każdym punkcie tutaj będzie jakaś wartość potencjału. I tutaj będzie jakiś potencjał VA związany z odległością RA, a tu będzie jakiś potencjał VB związany z odległością RB. I teraz różnica potencjałów, czyli delta V, czyli VA minus VB, będzie równe po prostu UAB. Kolejne zadanie, zadanie piąte. Farad, będący jednostką pojemności, może być rozpisany jako A. Coulomb razy volt, B. Coulomb razy watt, C. Coulomb przez volt, D. Coulomb przez watt. Za każdym razem, jeżeli mamy powiedzieć, jak rozpisać daną jednostkę, to warto sobie przypomnieć wzór, w którym właśnie występuje dana wielkość. Czyli zastanawiamy się, jaki znamy wzór na pojemność. No to jak pójdziemy do karty wzorów, to się okaże, że jest tu kilka wzorów. I taki podstawowy wzór na pojemność kondensatora to jest Q przez U, czyli ładunek zgromadzony na okładku kondensatora przez napięcie panujące na tym kondensatorze między tymi okładkami, czyli C to jest Q przez U. I teraz zastanawiamy się, jak wyrazić farad. No to zobaczmy, że skoro to jest stosunek ładunku do napięcia, ładunek wyrażamy w kulombach, a napięcie wyrażamy w woltach. W takim razie 1 farad to jest 1 kulomb przez 1 volt, czyli prawidłowa jest odpowiedź C. I zadanie szóste, czyli zadanie obliczeniowe. Cząstka ładunku 6 milikulombów i masie 3 gramy wpadła z prędkością 12 metrów na sekundę w obręb hamującego jednorodnego pola elektrycznego o natężeniu 100 newtonów przez kulomb, równolegle do linii sił pola. Oblicz drogę, na której się zatrzyma. Wypisujemy najpierw dane. Cząstka o ładunku, czyli mamy jakiś ładunek Q 6 milikulombów i masie 3 gramy, czyli masa to jest 3 gramy, czyli 0,003 kg. Wpadła z prędkością v równą 12 metrów na sekundę w obręb hamującego jednorodnego pola elektrycznego o natężeniu, czyli mamy E 100 newtonów na kulomb. Pole jest jednorodne, natężenie jest stałe, konstans. I mamy obliczyć drogę, na której się zatrzyma, czyli S to jest coś, co nas interesuje. Mamy informację o jednorodnym polu elektrycznym, które jest hamujące i ma tu dojść do wytracenia prędkości. Czyli najpierw rozważmy sobie to Zadanie od strony takiej kinematyki. Pytamy o drogę w ruchu jednostajnie opóźnionym. Wzór na drogę w ruchu jednostajnym nieopóźnionym, czyli na S, to jest V0 razy T minus 1 druga AT kwadrat. V0 to jest prędkość początkowa, T to jest czas hamowania, a A to jest wartość opóźnienia, tylko wzięta tutaj jakby z wartością bezwzględną, tak? Bo ten minus już jest tutaj. Jest to wzór, który jest w karcie wzorów. Możemy go znaleźć tutaj, na drogę w prostoliniowym ruchu jednostajnie zmiennym. Ten wzór jest napisany tutaj z plusem. Trzeba pamiętać, że jeżeli ruch jest jednostajnie opóźniony, to tutaj musi stanąć minus. I ten wzór mamy. No ale tak, znamy tą prędkość V0, bo to jest te 12 metrów na sekundę, ale nie znamy ani czasu trwania tego ruchu, ani wartości opóźnienia. Żeby wyeliminować jedną z tych niewiadomych, znowu idziemy do wzorów z kinematyki, bo możemy wyrazić wartość opóźnienia jako zmianę prędkości, która zaszła w czasie. Prędkość się zmienia od 12 metrów na sekundę do zera, czyli bezwzględna wartość zmiany, no to to jest po prostu V0 i dzielimy to przez t. Jeżeli z tego sobie obliczymy czas t, no to mamy, że t to jest V0 przez a i możemy sobie to wstawić tu. Dzięki temu otrzymamy wzór na drogę, w którym będziemy mieć tylko jedną niewiadomą, a będzie nią przyspieszenie. Zróbmy to. V0 razy, zamiast t wstawiamy V0 przez a minus 1 druga a, za t kwadrat wstawiamy V0 przez a do kwadratu. Mamy V0 kwadrat przez a minus 1 druga a, V0 kwadrat przez a kwadrat. A z tym kwadratem się skróci, zostanie V0 kwadrat przez a minus 1 druga V0 kwadrat przez a, czyli wynik to 1 druga V0 kwadrat przez a. I to jest ten moment, kiedy wracamy do informacji, że cząstka wpada w hamujące jednorodne pole elektryczne. Bo żeby obliczyć S, jeżeli mamy V0, no to musimy jeszcze znaleźć wartość A, czyli wartość tego opóźnienia. A wartość opóźnienia będzie związana z siłą, która działa na tę cząstkę. Siła wypadkowa będzie równa masa tej cząstki razy wartość przyspieszenia, tudzież opóźnienia, które na tę cząstkę działa. Ta siła będzie powodowała, siła wypadkowa, siła, którą możemy rozpisać z drugiej zasady dynamiki Newtona jako masa razy przyspieszenie, ta siła będzie powodowała, że cząstka, która wpadła z pewną prędkością, zostaje wyhamowana. I teraz jaka siła stanowi o tym, że właśnie cząstka jest hamowana? Jest to siła, która działa właśnie na tę cząstkę obdarzoną masą, ale też ładunkiem ze strony pola elektrycznego. I my znamy natężenie tego pola elektrycznego i znamy ładunek. Jak w takim razie znaleźć siłę, która tutaj działa na ten ładunek? Jeżeli popatrzymy sobie do karty wzorów, To okaże się, że natężenie pola możemy zdefiniować właśnie jako siła przez ładunek. Już to dzisiaj robiliśmy, czyli natężenie pola w danym punkcie to jest siła, która działa na dany ładunek przez wartość tego ładunku. Jeżeli sobie zapiszemy, że E to jest F przez Q, no to można z tego zobaczyć, że ta siła działająca jest równa po prostu natężenie pola elektrycznego, czyli E, razy Q, czyli wartość tego ładunku. I teraz ta siła stanowi właśnie siłę wypadkową. W takim razie można napisać, że M razy A jest równe E razy Q. W takim razie A jest równe E razy Q przez M. E znamy, Q znamy, M znamy, więc możemy podstawić tutaj i mieć ostateczny wzór na drogę wyrażony przy pomocy wiadomych. S będzie równe 1 druga V0 kwadrat podzielone przez A, czyli przez to E razy Q przez M. To M z mianownika mianownika może iść do licznika i mamy 1 druga V0 kwadrat razy M przez E razy Q. W takim razie S, jeżeli podstawimy sobie wartości, to jest 1 druga razy 12 metrów na sekundę do kwadratu razy 0,003 kg podzielone przez E, czyli 100 newtonów na kulomb razy ładunek, czyli 6 milikulombów, czyli 0,006 kulomba. Kulomb się skróci. Newton to jest kilogram razy metr na sekundę kwadrat, czyli jeżeli ja to napiszę, że to jest kilogram razy metr na sekundę kwadrat, to jest newton, no to widzimy, że ten kilogram się skróci z tym kilogramem. Metr na sekundę kwadrat to tu jest metr kwadrat przez sekundę kwadrat, czyli wynik wyjdzie w metrach. No i te wartości wystarczy teraz podstawić do kalkulatora i to policzyć. Pół razy 12 razy 12 razy 0,003 podzielone przez 100 i podzielone przez 0,006 i wychodzi 0,36, czyli 0,36 metra, czyli taką drogę przebyła ta cząstka, zanim została wyhamowana w polu elektrycznym.